Siemanko, cześć wszystkim. E, postanowiłem Wam pokazać, zaprezentować przy okazji, bo nadarzyła się fajna okazja do tego celu, jak działa preparat firmy R R Customs Wheel Gel do mycia felg. Zapytacie, po co ściągam właściwie w środku lata, po co ściągam koła z samochodu. Nie po to, żeby Wam pokazać, jak ten preparat działa, absolutnie. Nikt mi za to nie płaci. Tylko chcę Wam pokazać po to, bo bardzo spodobała mi się e, reakcja tego preparatu na brud. Podoba mi się, jak on czyści, podoba mi się, ile on kosztuje. I jeśli ktoś zastanawia się nad zakupem dobrego preparatu do mycia felg, jak najbardziej polecam. A koła wymieniam dlatego, ponieważ mam tu zamontowane opony letnie i te opony strasznie się wyząbkowały. W związku z tym kupiłem nowe opony i chcę je zamontować na te felgi. Felgi były dwa lata temu e, odnawiane, piaskowane i malowane proszkowo. Obecnie koło wygląda, o, postawimy sobie tutaj i pokażemy z bliska. Koło w środku wygląda właśnie tak. No i cóż, lecimy szybciutko. Postawimy sobie o w tym miejscu i lecimy. Jeśli chodzi o Wheel Gel firmy R R Customs. E, pierwsza sprawa. To jest żel. To nie ma postaci płynnej takiej jak woda, tylko jest to taka postać, taka troszkę jak, nie wiem, olej. No, żel. Druga sprawa. Preparat bardzo fajnie pachnie. E, trzecia sprawa. Jest bardzo fajnej jakości atomizer, który ma tutaj tę siateczkę. W związku z tym można go natryskiwać bez siateczki, tak jak teraz, czyli o, w ten sposób. Ewentualnie zamykamy i psikamy w ten sposób. Dobra, mamy jedną stronę i drugą stronę. Popsikam może bez.
Jak widzimy, Wheel Gel po kontakcie z brudną felgą zaczyna nam krwawić. To oznacza, że zachodzi reakcja chemiczna i to oznacza, że felga jest ubrudzona w pyle od hamulców. Dajemy feldze troszkę się zaprzyjaźnić z płynem. I zobaczcie, fajna sprawa jest taka, że ten żel tak naprawdę bardzo, bardzo powoli spływa z felgi. On nie spływa tak jak woda. Są inne firmy, które produkują takie preparaty. Mam kilka, może z pięć albo nawet sześć sztuk takich preparatów e, innych firm, różnych, na bazie kwasów, na bazie zasady. Natomiast powiem szczerze, fajna sprawa polega na tym, że popsikałem tą felgę i ten preparat na tej feldze się trzyma. Naprawdę bardzo fajnie. Patrzcie, tu na razie jeszcze nic nie spłynęło z felgi. O, tu mamy. Patrzcie, jak powoli, powoli to płynie. Teraz tak. <laughs> Felga w środku jest cała, cała czerwona. No jest to ciekawy taki, ciekawy taki, nie wiem jak to nazwać nawet, efekt. W sumie to, że ona tam krwawi, powiedzmy, to jest to kwestia właściwie tylko taka, że daje do... E, no, ktoś, kto naniesie ten preparat, rozumie, że felga miała sporo e, różnych zanieczyszczeń pochodzących ze ścierania klocków hamulcowych o tarczę. E, w instrukcji preparatu jest napisane, że można psikać tym preparatem całą tutaj powierzchnię wewnętrzną i tarczę, i, i zaciski, i elementy zawieszenia. Ja na razie tego robić nie będę. Dlaczego? Dlatego, że jak widzicie, zamontowałem z drugiej strony na chwilę koła zimowe. Mam takie, o. Ale to tylko na chwilę, dlatego że postanowiłem właśnie zdjąć e, felgi z tego samochodu, umyć je ładnie, zdjąć odważniki, których notabene na tej feldze mamy tutaj aż tyle. Czyli felga wcale taka prosta nie jest. Znaczy felga jest prosta, ale opona, może coś z oponą jest nie halo, nie wiem. W każdym razie będę montował nowe opony już w dniu jutrzejszym, w związku z czym na czyste felgi założę świeże nowe opony i wtedy też zaprezentujemy działanie preparatu właśnie w nadkolach. W materiale o czyszczeniu tapicerki w Mercedesie w R-klasie, którą możecie zobaczyć sobie no, w moich filmach, a nie mam ich wcale tak dużo, E, powiedziałem, że kupiłem parę preparatów z firmy R R Customs. E, kupiłem też preparat, który się nazywa Hardcore. Ten Hardcore to jest rzeczywiście hardcore, bo to jest preparat do usuwania ciężkich zabrudzeń. W związku z tym bardzo fajnie, że tak się stało, że właśnie wymieniamy e, opony tutaj w tym samochodzie, dlatego, bo mamy tutaj klasyczną sytuację. E, o, coś nam się tutaj dostało, jakiś, jakieś coś. W każdym razie mamy tutaj taką klasyczną sytuację, tutaj z tej strony nie widać. No mamy tutaj i rdzy trochę, i brudu trochę. Z drugiej strony pojawił się wyciek e, ze skrzyni biegów e, po stronie e, kierowcy. W związku z tym, tym preparatem hardcorem spróbujemy to wszystko spsikać ładnie. Weźmiemy karchera, damy temu podziałać i myślę, że już jutro, ewentualnie pojutrze, zobaczymy, jak pogoda pozwoli. Nagram e, drugi materiał, w którym zobaczymy, czy hardcore poradzi sobie z tymi zabrudzeniami tutaj, które tutaj są, czy nie i jak to wszystko będzie wyglądać po czyszczeniu tym preparatem i przeleceniu tego wszystkiego myjką ciśnieniową. Dobrze, tu widzimy, że już preparat zaczął pomału spływać. Ja myślę, że spokojnie te kilka minut wystarczy na to, żeby on zadziałał. Postawimy sobie teraz telefon tak. No i lecimy. No i patrzcie, jaki jest efekt. Tak wygląda felga w środku.
Tak wygląda felga w środku. No właściwie jak nowa z zewnątrz. Słuchajcie, powiem tak, jak dla mnie to jest rewelka. Polecam wrzucić sobie taki preparat do samochodu, kupić sobie litróweczkę, wrzucić sobie do samochodu, pionowo postawić, zamocować czymś tam, jakimś rzepem czy czymś. Tu oczywiście sobie przekręcić pokrętełko z napisem stop, żeby się to nam nie wylało, solidnie zakręcić. I słuchajcie, każdy z Was może spokojnie takiego preparatu używać. Nawet jeżeli jeździcie od czasu do czasu na myjkę taką, gdzie możecie myć samochód sami, czyli wrzucacie tam dwa, pięć złotych i sobie myjecie ten samochód, spokojnie wychodzicie, psikacie koła tym preparatem i lecimy jedno koło, później drugie, trzecie, czwarte z tamtej strony. Eee, I powiem tak, dajecie działać temu preparatowi pięć minut dosłownie, eee, po czym spokojnie możecie to spłukać na zwykle, najzwyklejszą wodą. I te felgi będą bardzo fajnie domyte.